Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil. Zapraszam Was na szybki spacer po peronach stacji przystanku osobowego. Jak widać, Nowa Sucha. Ta Nowa Sucha, na której ostatnio wydarzył się głośny wypadek, gdzie kierowca zawodowy zostawił wywrotkę na przejeździe, którą staranował D A T. Skład jechał po lewym torze, czyli przy peronie po drugiej stronie, ponieważ tym torem tutaj przy tym peronie jechał skład osobowy w stronę Warszawy. Jak widać, nowo powstały peron. Wcześniej byłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Była, był jeszcze peron tak zwany wyspowy. Teraz są krawędziowe perony. I stacja przystanek osobowy miał nazwę Leonów. Teraz jest to Nowa Sucha. Tak jak widać, podwyższone krawędzie. Wszystko wykostkowane, odpowiednie płyty krawędziowe. Szlak wyremontowany. W stronę, w którą idziemy, to tam dalej jest później Kornelin. I następna stacja to jest Sochaczew. A owy Leonów w stronę Łowicza był tam w okolicach tego łuku. Dokładnie przed tym łukiem tu, była, tu był peron wyspowy. Jak widać, po lewej stronie jest parking dla samochodów. Zmieniło się troszeczkę tutaj. A w Leo, na, na stacji na przystanku osobowym Leonów byłem w dwa tysiące dziewiętnastym w maju, więc tak naprawdę brakło cztery miesiące, aby równe sześć lat stuknęło, bo mamy styczeń czwarty, dwudziesty piąty rok, więc trochę czasu minęło. Byłem tam pierwszy i ostatni raz, tak więc tak naprawdę zmieniło się bardzo dużo, jak widać.
I zbliżymy się do tego feralnego przejazdu, gdzie pan kierowca zostawił wywrotkę. Podskakiwał, machał, myślał, że się skład zatrzyma. Niestety, nie jest to waga takiej wywrotki, tylko trochę dużo więcej ton. No i wiadomo, jednak na szynach skład niby ma tą swoją masę, ale co jak co, nie zatrzyma się. O właśnie, tak jak widać. Dziękuję bardzo za wspólny spacer. Na drugi peron nie będę przechodził, gdyż dużo aut się tu kręci, a też nie chcę nikogo nagrywać. Pozdrawiam wszystkich.